A kto to tak wcina śniadanie? Kto tak wcina, taki głodny? Moje totki. Zaraz im jeszcze kalendarz otworzę. Chcesz kalendarz? <laughs> Czwóreczka. O, czwóreczka. Ale śliczna jest ta choineczka z Dino. Piękna. O! Mentos. Chupa Chupsie. A tutaj w tym to jest 4. Tutaj. Ale fajny wosk. Wosk jest zimowy jaśmin. Widać? Teraz widać. Ale super. No to palimy. Wygląda jak czekolada. Pachnie jaśminem. Ale zimowy jaśmin? Dziś odwiedzić mnie miły, starszy, siwy pan z wielkim workiem przyjdzie sam. Kawa i lecimy.
Proszę bardzo, sesja świąteczna 2025. Wow! Ja się po prostu czuję w tym świątecznym filmie. Ostatnio, Charlie, chodź tutaj, oglądałyśmy film Święty Mikołaj i tam oni byli u Mikołaja i było przedstawienie, pamiętasz?
Mieliśmy iść właśnie robić pierniczki, ale zobaczyliśmy na ekranie, że za 6 minut zaczyna się szkoła elfów. Nie wiemy, co to jest, ale idziemy. Jest fajnie póki co? Jest super! Czy to jest super? Jest super! Kiedy mi się skończy, słuchajcie, ta paleta na to wszystko świąteczne?
Przestawiłam trochę, dałam tą pufkę tutaj na przód, <laughs> żebym widziała tutaj te krasnale, bo w sumie z tamtej strony się tak chowały. No i tak to wygląda. Przytulnie, wydaje mi się. Tutaj dokupiłam jeszcze takie, chyba w Kiku, takie chustki. A tutaj przyszły mi kokardki. I w tym roku na choince właśnie będę miała kokardki takie perełkowe i lampki. 3 komplety to chyba było na Temu, wydaje mi się, zamówiłam. Zrobiłam kominek, zobaczymy, jak będzie pachniało. Tutaj, jak mówiłam, zmieniłam trochę aranżację. A nie wiem, czy tu nie ma baterii. Pewnie się skończyło już.
Tutaj pani rozdaje pierniczki do dekorowania.
No, skończyła się bateria, ale już nie mam w ogóle żadnego zapasu. I tutaj położyłam wosk nowy i ten spray. Zobaczymy, co będzie dalej w kalendarzu. Są vlogmasy, ale to się chyba jakiś stary włączył. A ja idę szykować śniadanie, bo mam dzisiaj więcej czasu i kupiłam sobie croissant w Dino i zrobimy sobie może coś takiego dobrego i myślę też do pracy, żeby sobie zrobić jakiś obiad, także lecimy z tematem, bo zaraz nie zdążymy. Zobaczymy, jak ten wosk będzie pachniał. Niech się tak rozpali trochę, to dam wam znaka. Będzie dzisiaj zwykły obiad, będą tak ziemniaki pire i tutaj zasmażane buraczki i chyba jajko sadzone, bo nic nie odmroziłam, żadnego mięsa. Z cebulą i ze szpinakiem usmażona. Tu jest rogalik zgrillowany z serkiem i trochę majonezu dałam. Tutaj druga część. Dajemy to na croissant i dajemy jeszcze jajko na to. I już bez tego jajka <laughs> wygląda dobrze. Pieczarki pyszne. Się prezentuje danie. Jak z restauracją. Pieprz i idziemy jeść. Pięknie to wygląda. Zrobiłam taki sos z musztardy i ze śmietanki, tak po prostu wymieszałam na patelni, doprawiłam i dałam koperek. I tutaj daję jeszcze jajka, będą takie jajka w sosie musztardowo-śmietanowym do ziemniaków. Pachnie przepięknie w salonie. Mega.
Wiem, że niebawem wkrótce mają przyjechać, więc
Dzisiejszy obiad wygląda tak. Nałożyłam go też na talerz, żeby sobie zrobić zdjęcie na Instagram. No przepięknie. Jajeczko w sosie, buracki. Tak można żyć. Mam do robotos idę, bo już jestem spóźniona w, jak to mówią. Dzień dobry, albo dobry wieczór. Właśnie skończyłam robotę. I jedziemy do domu. Jedziecie ze mną do domu? Czekajcie, tylko wyjadę stąd. Powiem wam, że dzień dzisiaj spoko nawet zleciał. Miałam jedną taką stresującą rzecz w pracy, ale dałam sobie radę. Jestem z siebie bardzo dumna. Jestem trochę głodna. Nie widać mnie w ogóle. Jestem trochę głodna, ale jak dojadę do domu, to zobaczymy, co tam zjemy na kolację. No, to jedziemy. Będę słuchała na Spotify'u, ściągnęłam sobie wczoraj kolendy i w pierwszą stronę słuchałam z takich zwykłych, a teraz sobie puszczę Golec Orkiestry, moje misiaczki. Pa! Wybieram te najbardziej interesujące chipsy. Resztę zostawiam Ci, Oliwia. Bardzo dobra. Przyjedziesz, to sobie zjesz. Tutaj już mi się rozmraża łosoś. Tu jest mój kot. Co tu potrzebujesz? Właśnie. Już kalendarz otwierałaś dzisiaj. Nowa pelerynka. Dzisiaj sobie zrobiłam takiego warkocza do pracy. I gumka jest taka w panterkach. Dwie. Nie wiem, czy to widać. Stwierdziłam, że zrobię jakąś kolację sobie dobrą i wtedy pomyślałam o łososiu, bo miałam go w zamrażarce. Rozmrażam i doprawię go, poleję jakąś oliwą i upiekę albo usmażę. Zjem sobie dzisiaj na kolację, a resztę zostanie mi na jutro na obiad, bo zostały mi ziemniaki, buraczki z dzisiaj, to sobie jutro zabiorę do pracy. No. A łososia może zjem z frytkami.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale mam ochotę na coś takiego dobrego, także może to być z frytkami. Jutro mam na 9, jest 20:15. Robię kolację i jeszcze, nie wiem, chyba pranie wstawię, wyczyszczę kuwety. Powinnam też ogarnąć sobie w pokoju u góry, ale nie chce mi się tego robić. Dobra. I tutaj tak, zrobiłam surówkę z resztek. Jest marchewka, por, parę liści szpinaku i taki dressing słodko-kwaśny. Ładnie wygląda. Tutaj zrobiłam łososia. Po prostu go usmażyłam i troszkę poddusiłam z solą tylko. I dzisiaj trochę zjem i jutro na obiad będę miała do pracy. A w airfryerze, czekajcie, chyba nie dam rady tego pokazać. A w airfryerze robią się niestety frytki, no ale w dupie tam, najemy się chociaż. Rozmawiałam dzisiaj z taką panią, powiedziała, że trzeba się cieszyć życiem i w ogóle i takie wiecie, nie? No to mówię, a dobra, ja też się pocieszę dzisiaj i się najem normalnie na kolację. Mam szkolenie w sobotę i w niedzielę z masażu Kobido i muszę skrócić paznokcie. I miałam właśnie dzisiaj po pracy zajechać do Ewy, ale nie skończyłam wcześniej i mówię, dobra, sama sobie to po prostu spiłuję sobie te, mój kot tam rozrabia, spiłuję sobie po prostu te czubki i te brokaty znikną. A teraz mam umówiony przed świętami chyba na 16 grudnia. No to wytrzymam po prostu. I tyle. Nawet sobie zapisałam pazy na 21, ale niech Ewa odpoczywa, bo i tak chyba ona do tej godziny gdzieś pracowała dopiero, masakra. Bardzo dobra opcja, żeby nie zapomnieć o czymś, zawsze tutaj sobie robię notatki. Trochę fitek. Teraz damy trochę surówki. Za dużo jej zrobiłam jak zwykle. Już zostanie na jutro chyba trochę tego. Dobra. Damy trochę sosu, którego już mam dosyć, ale nie lubię wywalać. To sobie troszeczkę go tutaj damy.
I chyba on się dzisiaj skończy. Dobra. Trochę keczupu. Taki wyjdzie nam kapsalon z łososiem. I kawałki łososia. Tak się prezentuje danie. I na górę jeszcze trochę tej surówki dam, żeby było taki kolor może. Może zrobię fotę sobie na Instagram, ale to nie wygląda jakoś tak fancy, tylko zwykło. Ale czuć i widać, że będzie dobre. Dobra. Talerz oczywiście ten sam. I tak wygląda moja kolacja. Frytki, reszta sosu czosnkowego, ketchup, smażony łosoś i jakaś surówka taka słodko-kwaśna i mamy kolację.
Jest naprawdę taka jakaś czerwona, sucha i napuchnięta.
Kominek odpalony, lampka białego wina i kolacja.
Ja tutaj nałożę sobie taką maskę po babcie, to powiem wam, że czuję takie ukojenie na buzi.
Powiem Wam, że jest przepyszna. No, musicie to zrobić. Niby takie nic, a naprawdę przepychota.
Ona fajny taki chłód daje.
I na takim pięknym talerzu oczywiście.
I naprawdę od razu lepiej. Kiedyś miałam... Tak głośno się starałeś, żeby cię usłyszał? <laughs> Pięknie.
<laughs> To jest słodziakiem takim.
Zmykam spać. Charlie już tutaj usnęła. Jeszcze sobie coś puściłam w telewizji, tam Wizę na miłość, <laughs> bo mam zaległy jeden odcinek.
Cześć, moje skarby. Moje skarby kochane, tak? Moje skarbunie.